Witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak stworzyć szablon wiadomości oraz jak z niego korzystać. Jest to bardzo przydatna funkcja w Microsoft Outlook. Szczególnie przydaje się w momencie, gdzie często piszemy wiadomości o tej samej treści, różniące się na przykład tylko jakimś numerem dokumentów. W przykładzie powiedzmy, że wysyłamy często do naszych klientów różnego typu faktury, czy tam za usługowe, czy za towar. Możemy sobie przygotować właśnie taką wiadomość i później zapisać ją jako szablon. Zanim jednak stworzymy taki szablon, jak widzicie w naszym Outlooku, na naszej wstążce nie mamy żadnego skrótu. No i niestety klikanie, przegrzebywanie się przez całe menu jest troszeczkę kłopotliwe, więc wyciągnijmy sobie akurat taki skrót, który usprawni nam korzystanie z szablonów. W tym celu na wolnej przestrzeni prawym klawiszem klikamy i wybieramy dostosuj wstążkę. Następnie wybieramy miejsce, gdzie chcemy, żeby się nam pojawił skrót. Ja proponuję, żeby sobie to ustawić zaraz koło nowego elementu, więc dodajemy grupę, zmieniamy nazwę, nazwijmy ją szablony i wybieramy ikonę. Następnie w okienku po lewej zaznaczamy wybierz wszystkie polecenia. Następnie odnajdujemy wybierz formularz i klikamy dodaj. Następnie zatwierdzamy przyciskiem OK. Jak widać, pojawił się nam skrót. Sprawdzamy, szukaj wybieramy sobie szablony użytkownika w systemie plików. Jak widać, mam już jakiś tam szablon. Aby stworzyć nowy szablon, klikamy nowa wiadomość. Ja sobie tu usuwam stopkę, ponieważ stopka będzie w momencie tworzenia, korzystania z szablonu, będzie automatycznie dodawana nowa. Wpisujemy treść wiadomości. Tutaj na przykład właśnie tak jak wspomniałem, wysyłamy do naszego klienta fakturę, wpisujemy tylko później numer faktury, data wystawienia, termin płatności i kwota dokumentu.
Wpisujemy temat. Jeżeli chcemy, aby nasz mail był automatycznie dodawany jeszcze na przykład do kogoś, czyli na przykład żeby biuro albo ktoś inny wiedział, że taka faktura została wysłana, możemy sobie, albo nasze biuro rachunkowe, prawda? Możemy sobie tu określić od razu adres mailowy. Jest to nasze biuro. Następnie klikamy plik, zapisz jako, następnie wybieramy szablon Outlook i nadajemy mu nazwę. Niech jest to faktura nowa. Zapisz. Następnie, jeżeli chcemy skorzystać z tego szablonu, czyli wybieramy wybierz formularz, szablony użytkownika w systemie plików i klikamy dwukrotnie faktura nowa. Jak widzicie, mamy szablon naszej wiadomości. Pojawiła się stopka, którą mamy ustawioną. Podajemy adres, uzupełniamy dane dokumentu i możemy wysyłać po dodaniu załącznika z fakturą. Dziękuję, zapraszam do subskrypcji, a także na mojego bloga. Pozdrawiam.